Witajcie, dzieci. Cieszę się, że już jesteście. To ja, Czerwony Kamyczek. Dziś opowiem wam historię, którą usłyszałem od pewnej starej bajarki. Była to opowieść o sprytnym lisku. Posłuchajcie. Kiedy przyszła wiosna i lody spłynęły, młody lis pomyślał, jakby to zrobić, żeby zjeść świeżą rybkę. Wtem patrzy, strumieniem płynie belka, a na niej siedzą dwie mewy. Co wy tam robicie? Zapytał lisek. Łowimy ryby, odpowiedziały mewy. Weźcie mnie ze sobą. To skacz! Lisek skoczył, belka się odwróciła, mewy poleciały, a lisek plusk wpadł do wody. Strumień płynął do morza i poniósł liska z sobą. Płynie lisek po morzu, rozgląda się. Nic, tylko woda dookoła. No, moje łapy, wiosłujcie, mówi lisek odważnie. A ty, ogonie, steruj. Płynie lis jak łódką. Łapy wodę zagarniają. Ogon kręci się to w tę stronę, to w tamtą. Ale steruje na pełne morze, bo lis zapomniał ogonowi powiedzieć, żeby skierował go do brzegu. Rozgląda się lis, a ziemi wciąż nie widać. Wypłynął na środek morza i wcale nie wie, co dalej. Wtem patrzy, zbliża się foka. Gdzieżeś ty zapłynął? Pyta foka. Chyba zabłądziłeś na morzu.
A, tak sobie pływam, mówi lis. Ale zmęczyłem się już. Może podwieziesz mnie do brzegu? Jesteś taka duża, to ci nie będzie ciężko. Kiedy mi nie po drodze, spieszę się w inną stronę. Płyń sam. Popatrzył zmęczony lisek naokoło. Nigdzie żywego stworzenia. Tylko ta foka nieżyczliwa. A on tak nie chciał utonąć. Foka zapytała. Czego się rozglądasz? Chciałem zobaczyć, czy nikt inny tu nie pływa. Tylko ty jedna. O, widać morskie zwierzęta wyginęły. To nieprawda, zawołała foka obrażona. Pełno nas w morzu. Fok i morsów i wielorybów. Tylko nas nie widać, bo pływamy głębiej albo gdzieś daleko. Z pewnością jest nas więcej niż lisów. Naprawdę? Nie wierzę, póki sam nie zobaczę. Płynę tyle czasu. Byłbym kogoś spotkał, ktoś by mi pomógł, powiedział lis. Jak nie wierzysz, to ci pokażę i sam policzysz, odparła dumnie foka. Dobrze, zgodził się lisek. Zawołaj wszystkie zwierzęta morskie z tej okolicy. Niech się ustawią rzędem aż do brzegu. Foka dała nurka i po chwili pojawiło się nieprzeliczone mnóstwo morsów z wielkimi kłami. Fok, olbrzymich wielorybów. Wszystkie ustawiły się szeregiem, a lisek pobiegł po ich grzbietach jak po moście i liczył. Jedna foka, dwie foki, trzy foki, jeden mors, dwa morsy, trzy morsy. Jeden wieloryb, dwa wieloryby, trzy wieloryby. Tak dobiegł do brzegu. Wyskoczył na ląd, prychnął, otrząsnął się z wody i zawołał do tej foki, która nie chciała go przenieść. Prawdę powiedziałaś. Dużo was tu w morzu mieszka i dużo macie czasu, kiedy mogłyście zrobić taki długi most. Tylko jak ktoś potrzebuje pomocy, to albo nikogo nie ma, albo mu nie po drodze.
To była jedna z wielu historii, jakie słyszałem. Następnym razem opowiem wam kolejną z nich.